Uczę się dziergać dwa tygodnie, chociaż dwa tygodnie już minęły. Czas podzielić się z tym, jak mi poszło. Zrobiłam opaskę, którą już widzieliście, którą prawdopodobnie będę spróbować, ponieważ jest na mnie lekko za duża. Ma trochę błędów, był to mój pierwszy projekt. Drugim projektem była taka rękawiczka bez palców, z dziurą na palec. Wyszła już o wiele lepiej niż pierwszy projekt. I jedynie za to jeszcze muszę popracować nad tym, jak wygląda to zszycie, ale jest ono od wewnętrznej strony. To idealne coś na teraz, bo mi zawsze marzną ręce, więc muszę czym prędzej dorobić drugą, bo zrobiłam w wyzwaniu tylko jedną. No i coś najważniejszego, czego update'ów widzieliście najmniej do tej pory, i jest to czapka. Jest to czapka, jeszcze jej, jak widzicie, nie skończyłam, ale jest to moje trzecie podejście do czapki, ponieważ pierwsze prucie widzieliście, drugiego już nie nagrałam. Miałam mniej więcej tyle co teraz i doszłam do wniosku, że jest parę błędów, a ja chcę w tej czapce chodzić i chcę, żeby była naprawdę ładna. Spróbowałam i zaczęłam od nowa. Daję Wam małą prezentację, bo mi nie spadło nic z tych drutów. Myślę, że finalnie to będzie trochę bardziej wywinięte. Miłała. No, ale podoba mi się. No i tak poszło moje wyzwanie. Uczę się dziergać w dwa tygodnie. W sumie właśnie przez dwa tygodnie udało mi się zrobić to. Potem to spróbowałam i zaczęłam od nowa. Dlatego też była mała obsówka z update'ami. Jako że to wyzwanie się już skończyło, to myślę, że update'y będą trochę rzadsze, ale na pewno chcę Wam dać znać, jak skończę robić czapkę. Dajcie znać, jak oceniacie moje postępy przez dwa tygodnie i czy kiedyś zaczynaliście coś zupełnie od zera i daliście sobie jakiś taki deadline, do kiedy chcecie tam to coś osiągnąć.